Witam. Dzisiaj przygotujemy jedno z prostszych dań. Będą to kluseczki śląskie z sosem grzybowym. Potrzebne składniki: 2 kg ziemniaków, mąka ziemniaczana, sól, utarta gałka muszkatołowa, tymianek, pieprz, szklanka śmietany, 2 lub 3 białe lub czerwone cebule, olej, masło oraz ugotowane grzyby w ilości 50 gramów. Gdy uporaliśmy się już z obieraniem ziemniaków, wypłukaliśmy je, kroimy je mniej więcej, żeby były jednakowej wielkości i zalewamy mniej więcej do połowy garnka wrzącą wodą. Chodzi o to, żeby podczas gotowania woda nam wyparowała, żebyśmy nie musieli jej dużo odlewać. I stawiamy ziemniaki na gaz, gotujemy do miękkości. W międzyczasie, gdy nam się gotują ziemniaki, robimy zasmażkę do sosu. Pokrojoną w kostkę cebulę wrzucamy na rozgrzany tłuszcz. Smażymy, aż nam się lekko zrumieni. Do zrumienionej cebuli wsypujemy jedną czubatą łyżkę mąki pszennej. Smażymy na lekko złoty kolor. Do zrumienionej cebuli mąką wlewamy śmietanę. Mieszamy, aż się nam to ładnie połączy. I całość wlewamy do ugotowanych już grzybów. Aby otrzymać ładną, jednolitą konsystencję, całość rozcieramy na gładką masę blenderem.
Na koniec dajemy przyprawy, sól, gałkę muszkatołową utartą, tymianek, pieprz i aby wzbogacić smakowo nasz sos, dajemy też troszkę masełka. Sos mamy gotowy. Gdy ziemniaki są dostatecznie miękkie, ściągamy pokrywkę, odkrywamy je, czekając, aż wszystka woda odparuje. Odparowane ziemniaki odstawiamy z gazu i tłuczemy tłuczkiem jednolitą masę. Następnie odstawiamy do wystygnięcia. Do wystudzonych ziemniaków wsypujemy około 1/3 mąki ziemniaczanej i całość zagniatamy. Oczywiście nie zapominaliśmy o soli. Mamy już zagniecione ciasto o konsystencji takiej jak widać. Ciasto rozdzielamy na 16 kawałków, z których stopniowo będziemy robić kluseczki. Formujemy pierw wałek, który będziemy kroić na kawałki. Z tych kawałków będziemy robić kolejne kluseczki. Wałek pokrojony. Mamy już ukształtowane, zrobione kluseczki. Nie zapominajmy o dziurkach. Wrzucamy je na wrzącą osoloną wodę. Gotujemy do momentu, aż nam wypłyną. Ugotowane wyjmujemy na półmisek lub talerz. Kluseczki już mają wszystkie gotowe i ugotowane. Z tej ilości surowców powinno nam wyjść więcej jak 250 sztuk kluseczek. Kluseczki podajemy z przygotowanym poprzednio sosie grzybowym oraz pokrojonym drobno szczypiorkiem i kolorową papryką. Życzę smacznego.